W sobotę drugiego maja Nowa Wieś świętowała dwa jubileusze: dwustulecie powstania miejscowości oraz stulecie powstania Ochotniczej Straży Pożarnej. Uroczystości rozpoczęto od polowej mszy świętej. Była ona koncelebrowana przez proboszcza z parafii ze Świerży Górnych Piotra Borciucha i wikarego Sylwestra Kosiora. Podczas mszy mowa była zarówno o powstaniu miejscowości w tysiąc osiemset czternastym roku, jak i o utworzeniu sto lat później, bo w tysiąc dziewięćset czternastym jednostki O S P. Przytoczony został także podczas kazania życiorys patrona strażaków świętego Floriana. Oprawę muzyczną mszy zapewniła schola oraz orkiestra dęta O S P. Po mszy poczty sztandarowe jednostek O S P z terenu gminy i zaproszeni goście prowadzeni przez orkiestrę dętą Ochotniczej Straży Pożarnej pod batutą Zygmunta Juśkiewicza przeszli na plac przy remizie O S P. Tu miała miejsce dalsza część uroczystości.
W dwa tysiące szóstym roku strażnica została
Po wciągnięciu flagi państwowej na maszt i odegraniu Mazurka Dąbrowskiego druh Mieczysław Jelonkiewicz przybliżył historię powstania jednostki O S P w Nowej Wsi.
przekazanie nowego sztandaru
Została ona utworzona w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Początkowo na wyposażeniu była tylko sikawka ręczna, wóz konny i beczka czterystolitrowa. Z upływem lat jednak wyposażenie ulegało zmianie. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku strażacy mają też remizę, która została rozbudowana i zmodernizowana w dwa tysiące szóstym roku. Obecnie O S P w Nowej Wsi liczy pięćdziesięciu ośmiu członków, z czego pięćdziesiąt jeden to członkowie czynni, młodzi, dobrze wyszkoleni druhowie i druhny. Warto wspomnieć, że jednostka ta ma liczne sukcesy w zawodach sportowo-pożarniczych. Do największych należy zaliczyć zdobycie przez kobiecą drużynę pożarniczą tytułu mistrzowskiego w zawodach na szczeblu wojewódzkim w dwa tysiące dziesiątym roku. Po krótkim rysie historycznym miało miejsce uroczyste wręczenie sztandaru dla jednostki. Został on poświęcony przez księdza proboszcza, a następnie zaprezentowany uczestnikom uroczystości. Jednostka O S P została też uhonorowana złotym znakiem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Przekazali go Zbigniew Gołąbek, wiceprezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego O S P, Janusz Stąpór, prezes Zarządu Powiatowego Związku O S P oraz Roman Frąckiewicz, prezes Zarządu Gminnego. Podczas uroczystości uhonorowano także wyróżniających się w służbie druhów. Medal honorowy imienia Bolesława Chomicza za szczególne zasługi dla Ochotniczej Straży Pożarnej wręczony został Sławomirowi Kowalskiemu. Złoty medal za zasługi dla pożarnictwa otrzymali Artur Panek, Marek Pyrka, Jarosław Luśtyk i Andrzej Kowalski. Wręczono także sześć srebrnych medali i trzynaście brązowych oraz sześć odznak Strażak Wzorowy oraz uhonorowano druhów za wysługę lat. Jednostka otrzymała także medal pamiątkowy Pro Mazowia przyznawany przez marszałka Sejmiku Województwa Mazowieckiego Adama Struzika, a siedmiu druhom Leszek Przybytniak, radny Sejmiku, przedstawiciel marszałka, wręczył dyplomy pamiątkowe. Podczas jubileuszu nie mogło także zabraknąć życzeń i gratulacji przekazanych przez zaproszonych gości.
Przez sto lat przeżywaliście to, co ziemia kozienicka przeżywała.
Bowiem straż to bardzo dobra szkoła życia, patriotyzmu, odpowiedzialności za siebie i za innych, ale także obywatelskości.
Przez te ostatnie sto lat ile, organ-, ile organizacji i instytucji powstało i zniknęło? Cała masa. Ogromna ilość. A ochotnicze straże pożarne, tam gdzie powstały, tam trwają. O czym to świadczy? Świadczy o tym, że jesteście niezwykle potrzebni, że służycie ludziom, zabezpieczacie to, co jest najistotniejsze dla człowieka, jego bezpieczeństwo. I dlatego ochotnicze straże pożarne będą trwać i będą się cieszyć wysokim szacunkiem i zaufaniem w społeczeństwie.
Jednostka dzisiaj jest przygotowana do prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych na wysokim poziomie. Dysponuje odpowiednim sprzętem, nie tylko gaśniczym, ale również ratowniczym. Strażacy są przygotowani na wysokim poziomie do niesienia pomocy poszkodowanym i tym, którzy tej pomocy potrzebują. Było to możliwe dzięki ogromnemu zaangażowaniu strażaków, społeczności tej miejscowości, jak również władz samorządowych.
Powodzenia w realizacji wszelkich planów i zamierzeń, satysfakcji.
Burmistrz Tomasz Śmietanka odczytał list z życzeniami od samorządu gminnego, w którym były także słowa podziękowania za aktywną działalność druhów z Nowej Wsi na rzecz społeczności lokalnej.
Życzymy tego w imieniu samorządu gminy Kozienice, reprezentowanego tutaj przez pana przewodniczącego Mariusza Prawdę i pana zastępcę przewodniczącego Edwarda Pułkowskiego, którzy razem ze mną potwierdzają, że pomoc dla strażaków ochotników w gminie Kozienice była, jest i będzie zawsze priorytetowa, bo bezpieczeństwo publiczne jest dla nas największym i najbardziej poważnym zadaniem.
Po życzeniach przyszedł czas na upominek. Był to pamiątkowy puchar dla jednostki.
Pomocy potrzebującym.
Odczytany został także przez Cezarego Szarawarskiego list z życzeniami od komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.
Kapitał zaufania i uznania dla munduru strażackiego, ale także
Wręczone zostało również wyróżnienie honorowe od komendanta wojewódzkiego prezesowi O S P Nowa Wieś Markowi Perce. Na zakończenie tej uroczystości wszystkim przybyłym podziękował naczelnik O S P z Nowej Wsi druh Sławomir Kowalski.
Za ogromną pomoc wszystkim, którzy zaangażowali się.
Uroczystość poprowadził przedstawiciel Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, radny miejski Krzysztof Kowalczyk.